Tutaj bliżej do nas, może zrezygnujemy nawet z mikrofonu, żeby przez mikrofon. Dobrze, dobrze. Szanowni Państwo, to już sześć lat, jak przychodziliśmy, przychodzimy i będziemy przychodzić, by bronić sądów, by mówić nie, nie zgadzamy się na to, co dzieje się z naszym państwem, co dzieje się z naszymi obywatelami. Osiemnasty każdego miesiąca to dzień solidarności z represjonowanymi sędziami. Dodaję do tego również prokuratorami, bo trzeba to powiedzieć. Z represjonowanymi pracownikami, prawnikami związanymi z naszą służbą, z naszą sprawiedliwością, prawdziwą sprawiedliwością. Proszę Państwa, jak okropnie brzmi to słowo represjonowani. Jeżeli sobie uświadomimy, że ci ludzie, tacy jak Igor Tulej, jak sędzia Paweł Jurczyszyn, jak y, Piotr Beata Morawiec, Piotr Gąsiorek, byśmy wymienili ich ogromne... O, tak jest. Są dzień po dniu, miesiąc po miesiącu, od roku albo dłużej szykanowani. A jak te szykany wyglądają? A proszę Państwa, z dnia na dzień, bo nie spodobał się komuś wyrok, to wobec tego dziękujemy. A pan jest oddelegowany w ciągu dwóch dni do sądu, do prokuratury oddalonej kilkaset kilometrów od dotychczasowego miejsca pracy i miejsca zamieszkania. Że ma rodzinę, że ma dzieci, że to kobieta odpowiedzialna za swoich najbliższych, ale co tam? Taka jest decyzja, rozkaz, baczność wykonać. Proszę Państwa, przypuszczam, że każdy z Was zamyka oczy i tak sobie myśli, w jakich my czasach żyjemy. Może to jest tylko zły sen. Może to mi się tylko śni. Otworzę oczy i będzie inaczej, bo to niemożliwe, żeby w ciągu tak krótkiego czasu tak zniszczyć wiele i tak zniszczyć wiele.
Przychodzimy tu od sześciu lat. Przychodzimy tu, jeździmy do Rzeszowa, do Warszawy, do Gdańska. KOD istnieje. Był ten czas wyciszenia, kiedy ze względu na te pandemiczne ograniczenia nie działaliśmy. Ale jesteśmy, proszę Państwa. Jesteśmy, bo musimy być, bo chcemy być, bo mamy świadomość, jak wiele będzie od nas zależało. Wiem, sama to odczuwam, nawet dzisiaj, gdy słuchałam konferencji pana ministra wiadomego, był moment taki, że gdybym miała siłę unieść telewizor, to nie wiem, czy by nie poleciał przez okno. Proszę Państwa, nie jedna, nie jedna z nas osoba wyłącza telewizor, gdy słyszy tą nachalną, lejącą się propagandę, robiącą z tych, którzy tego słuchają, po prostu głupków, którzy mają słuchać, uśmiechać się i chwalić. Nie będziemy chwalić. Nie będziemy chwalić, bo nie będziemy się wstydzić przed naszymi dziećmi, przed naszymi wnukami, przed naszymi uczniami. Nie będziemy tego chwalić. Ale chciałabym swoją refleksję właśnie na temat tej, tej opresji w stosunku do pracowników sądu. Popatrzeć na ten problem szerzej. Proszę Państwa, patrzymy z oburzeniem, zażenowaniem, z ogromnym zawstydzeniem na tę pogardę, z jaką traktuje się ludzi. I popatrzcie, to nie jest tylko kwestia działania w stosunku do pracowników, sędziów, prokuratorów, do nauczycieli także. Ale to jest działanie do wszystkich. Wszystkich, który, którzy nie są wiernymi, oddanymi wyborcami PiSu albo za takich mogą w przyszłości uchodzić.
Gdzie to szukać? A popatrzcie, oglądaliśmy przedwczoraj obrady Sejmu. Proszę Państwa, obrady Sejmu o północy, nocne obrady, sprawy dotyczące obronności kraju, tak rozdmuchiwane, podlane sosem patriotycznym, a na sali pustki, a w ławach rządowych jeszcze mniej. Bez prezydenta, bez premiera, no i wiadomo, bez naczelnika. Proszę Państwa, a czas na rozmowę, na dyskusję? Pół minuty na zadanie pytania. Dziękujemy Państwu. Wy nie będziemy z Wami rozmawiać, bo wy jesteście gorszego sortu. Pamiętacie to? Pamiętacie? Pamiętajmy, bo na tym opierają funkcjonowanie państwa skłóconych, skłóconych ludzi. Zatem do kogo zwrócimy się kiedyś, gdy trzeba będzie bronić naszych praw obywatelskich? Nie będzie do kogo, jeżeli zostaną tak zdeptane sądy. Zatem krzyknijmy wszyscy: wolne sądy!
Wolne sądy! Wolne sądy! Wolne sądy! Wolne sądy! Wolne sądy! Wolne sądy! Wolne sądy!
Proszę Państwa, proszę Państwa, stając w obronie sędziów, prokuratorów, tak naprawdę to stajemy w obronie trójpodziału władzy. A to oznacza, że stajemy w obronie państwa demokratycznego, państwa poukładanego, państwa bez uzurpatorów i państwa, w którym obywatel zna swoje prawa i te jego prawa są chronione. Broniąc sędziów i prokuratorów, broniąc wolnych sądów, bronimy naszej obecności w europejskim systemie sprawiedliwości. A w konsekwencji bronimy naszej obecności w kulturze zachodniej, w cywilizacji zachodniej, po prostu w Unii Europejskiej.
I bronimy w ten sposób tak naprawdę naszego bezpieczeństwa. No i powiem, broniąc sędziów, broniąc prokuratorów, broniąc wolnych sądów, bronimy także naszych pieniędzy. Proszę Państwa, to warto sobie uświadomić, że teraz będzie jeszcze więcej. Koszty łamania prawa kosztują nas milion euro dziennie, pół miliona euro dziennie to Turów. Nie będę dokonać przeliczeń, ile to jest złotówek, ale wszyscy czytamy w internecie te listy, te prośby. Pomóżcie, moja córeczka roczna, jeżeli nie zostanie poddana cięż bardzo drogiej, nierefundowanej terapii na zachodzie, umrze. Mój synek nie będzie chodził i będzie umierał, bo ma zanik mięśni. Pomóżcie. Proszę Państwa, ile dzieci zostałoby uratowanych? Proszę Państwa, broniąc sądów, wolnych sądów, obnażając, ściągając maskę tego ogólnego zakłamania, proszę Państwa, musimy mówić, popatrzcie, do czego zmierzają, do czego zmierza ta kolejna niby reforma Ziobry. Proszę Państwa, ile w tym perfidii? Rzuca hasła, coś zapowiada, wykonuje działania yy, pozorowane i taką reklamę robi dla czegoś, co w ogóle jeszcze nie wiemy, czym będzie.
Pozorowane.
A co potem? Potem na dzień przed pojawia się projekt w Sejmie. Sędzio, posłowie opozycyjni nie mają czasu go przeczytać, nie mają szansy na skonsultowanie. Posłowie pisowscy nie muszą czytać, bo oni wiedzą, jak i kiedy mają rączki podnosić. I proszę Państwa, a potem o północy przepycha się, tak jest, między wierszami to, co się chce przepchnąć.
Potworek prawny.
I proszę Państwa, co chcą zrobić w tej spłaszczającej ilość sądów reformy? Chcą ograniczyć ilość sędziów w Sądzie Najwyższym. W międzyczasie wykonać proces takiej weryfikacji, która sami doskonale rozumiemy, komu i czemu będzie służyć. Kto przejdzie przez to siteczko, które ustawią. A wtedy, proszę Państwa, przyzwyczajenie już do owej reasumpcji. Jeśli wygramy wybory, to będzie reasumpcja. To wygodni sędziowie, posłuszni odbiorą, zanegują poprawność, poprawność wyborów. To czarna wizja. Miejmy nadzieję, że się nie spełni, że się nie zrealizuje. No, też tak. Proszę Państwa, i jeszcze jedna refleksja starego nauczyciela. Za, pomyślmy, co będzie za dziesięć lat. Pomyślmy, jakich ludzi przyszłych wyborców, rządzących, o, to pokolenie, które będzie najbardziej aktywne i żywotne w państwie, kogo ten czas dzisiejszy ukształtuje. Ziobro prowadzi działania, zresztą nie tylko on, bo przypomnijmy sobie Komisję Wenecką i przypomnijmy sobie wyroki Trybunału Konstytucyjnego i stosunek do tego i działania Ziobry, który mówi wprost: ten wyrok nam się podoba, to go będziemy realizować, respektować. Ten nam się nie podoba, to nie będziemy. To wobec tego do czego prowadzimy? Czego uczymy pokolenie tych młodych, którzy jeszcze nie rozumieją, w jaką ponurą rzeczywistość ich ten rząd prowadzi.
Buta, siła fizyczna nad wrażliwością serca i siłą rozumu. To będzie. Idziemy ku, w takiej sprawie są dwie opcje, a może jedna drugiej wcale nie wyklucza, nie wyklucza. Ku anarchii albo totalnemu zamordyzmowi. I taka niestety czarna przyszłość się rysuje, jeżeli nie obronimy sądów. Proszę Państwa, nie chciałam marudzić. Nie chciałam tak smutno mówić, bo wierzę w to, że nawet patrząc na sondaże, to tych, którzy są po stronie opozycyjnej, jest więcej. Jest nas więcej. Zatem mówmy, głośno mówmy, że tam, gdzie jest zgoda, tam są sukcesy, tam są osiągnięcia. Mówmy, niezależnie od tego, do której partii mamy, jest nam bliżej. Mówmy o wspólnej liście wyborczej, bo inaczej niestety jak ta wrona wykracze to, co najgorsze. Zatem, proszę Państwa, konstytucja!
Konstytucja! Konstytucja! Konstytucja! Konstytucja! Wolne sądy! Wolne sądy! Wolne ludzie! Wolni ludzie! Wolni ludzie! Wolni ludzie!
I dziękuję bardzo, bardzo proszę, jeśli ktoś z Państwa zechciałby podzielić się swoimi refleksjami, to
Haniu, brawo, brawo Haniu, brawo, Roderki, brawo Tosiu, brawo.
By z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Do nas należy dać im moc i zdrowie, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość.
Miejcie nadzieję, nie i ofiarą, co dzień wśród dnia w wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera.
Niech nas nadzieja nie umiera. Telewizorów za okno nie wyrzucajmy. Wyłączmy, jak będziemy mieli słuchać ględzenia mało ciekawych osób. I proszę Państwa, rozmawiajmy, rozmawiajmy z ludźmi. Otwierajmy im oczy. Ja wiem, że to trudne, bo jest to szefa telewizora i programu T V P, nie będzie filmu nie nagrywał. Proszę Państwa, ale wierzmy, niech ta nadzieja w nas trwa.
Dziękujemy Państwu.
Dziękujemy Państwu. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy.